Proszę Państwa, Teatr i wojna, taki temat ogólny naszego spotkania, bo dzisiaj było sztuki mundurowe. I zanim przyjdzie Robert, dyrektor teatru Robert Talarczyk, pomęczmy troszeczkę tych, którzy pojawili się w teatrze, właściwie we trójkę pojawiliście się. Niektórzy występują, niektórzy nie występują. Chciałbym się do Safii Rabati, tutaj pięknie ubrana, no nie wiem, czy poznajecie, kto z Państwa był na bitwie o Nangarkel. W mundurze Andrzej Osiecki, bez munduru Bolec, który nam tutaj pomagał, również jako konsultant, nie chciał występować. No i Artur Pałyga, odpowiedzialny też za bitwę o Nangarkel, też bez munduru. Chciałbym na początek Was zapytać, to znaczy Andrzeja i Safię, dlaczego się zgodziłeś wystąpić na scenie? Co Cię najbardziej zaskoczyło w tym doświadczeniu z teatrem? I czy coś zmieniłeś po tym, co się stało ostatnio w Warszawie, czyli po uniewinnieniu?
To nawet w mediach nie zadają od razu trzech pytań, tylko czekają każdy pojedynczo.
Kombinuj.
Ale okej. A pozwolicie, że zawsze w mediach czy podczas przedstawienia jestem smutny, spięty, czy w ogóle poważny. Dzisiaj będę uśmiechnięty. Pierwsze pytanie, proszę.
Dlaczego się zgodziłeś wystąpić w tym projekcie teatralnym?
A ponieważ wspaniali ludzie Artur i reżyser, którego nie ma z nami, Wit, Łukasz,
Nie ma z nami, bo jest zajęty w Lublinie, żyje.
jest z nami w sercach, umysłach. Porozmawiali z nami, przedstawili swoje założenia, co by chcieli osiągnąć, o co chodzi w przedstawieniu. Ujęli mnie, kolegów i zgodziliśmy się na współpracę. Później poznaliśmy fajnych aktorów. Safiję poznałem i wszedłem w to.
Dobrze, to było do Andrzeja, to może jak takie mają być pytania, to do Safii to samo pytanie. Dlaczego się zgodziłaś?
Po raz pierwszy.
Poznałam fajnych autora i reżysera, tak, to już wiem.
No, raczej poznałam bardzo zmęczonego autora. Jak zadzwonił, umówił się ze mną, zaprosiłam go od razu do domu. Był trochę zaskoczony, że zapraszam go od razu na pierwsze spotkanie do domu, ale przyjechał strasznie zmęczony i wykończony.
Mów do mikrofonu, mów do mikrofonu, bo to idzie do...
No i prosił, żebym opowiadała bajki afgańskie. Nie bardzo go rozumiałam, dlaczego mam bajki opowiadać. No ale potem trochę zaczął wyjaśniać, o co chodzi i co mają na myśli.
No i powiedział, że przyjdzie następnym razem z reżyserem i ustalą co i jak. Czy jestem w stanie pomóc. Ja mówię, jeżeli chodzi o zwyczajach, obyczajach Afganistanu, to na tyle, na ile znam, czemu nie? Powiem wam. A to nie była absolutnie mowa o tym, że ja będę występowała razem z aktorami na scenie czy coś. Chociaż od czasu do czasu, po tym jak poznałam Łukasza, to tak zastanawiał się coś tam, czy może byś wystąpiła, coś tam. Myślałam, że żartuje. No a na koniec wyszło na to, że jednak muszę zakończyć te przedstawienie, więc zgodziłam się.
No, Bolec, do ciebie teraz pytanie.
Znaczy to był problem inny, no.
Zgodziłeś się współpracować z nami, ale nie chciałeś wystąpić, bo był też w pewnym momencie taka propozycja.
Tak, tak. Tak, ja powiem szczerze, no tutaj bardziej chodziło o to, że no nie mogłem sobie to pozwolić ze względów służbowych, których nie chciałbym tu rozciągać, bo po prostu są nudne. Zgodziłem się przede wszystkim no, na pomoc w sprawach no, de facto technicznych bardziej. Nie ukrywam, że no może pewnie z biegiem czasu w jakiś sposób może, nie wiem, czy będę żałował, czy nie będę. No na pewno gdzieś tam jakiś taki niedosyt jest, że można było się w to bardziej zaangażować. Aczkolwiek tak cieszę się z tego, że miałem przyjemność popracować z ludźmi teatru, z którymi nigdy nie miałem do czynienia. I bo powiem szczerze, podobnie jak DOS, oni mnie właśnie urzekli. Szczególnie pierwsze spotkanie właśnie i z Arturem, i z reżyserem Łukaszem Witem. No, podyskutowaliśmy, stwierdziłem, że jak to się mówi, wchodzę w to. Później poznałem aktorów, zaczęły się przygotowania do tej sztuki. Nie żałuję, bo mówię, poznałem największe z tego doświadczenie, dla mnie przynajmniej takie, że poznałem ludzi teatru, z którymi nie miałem wcześniej doświadczenia. No i powiem szczerze, bardzo, bardzo, bardzo sobie to chwalę i mam nadzieję, że ta przyjaźń między nami będzie cały czas.
Ja powiem tak, że mnie się to, że patrzę na was, że patrzę na Andrzeja i Safię w zakończeniu tego przedstawienia, to rzeczywiście swego rodzaju koniec teatru, złamanie tej iluzji teatralnej. Właściwie mnie nie interesuje tak naprawdę, znaczy ciekawi mnie, jak zmieniacie, właśnie mieliśmy jeszcze o tym powiedzieć, jak modyfikujecie te swoje wypowiedzi, bo właściwie one są niby zawsze takie same, ale zawsze się trochę zmieniają. Lubię patrzeć na was, jak wy patrzycie na siebie. Jak to jest z tą modyfikacją? Co się stało w momencie po uniewinnieniu? Andrzej najpierw. Zmieniliście oboje swoje teksty.
Ktoś, kto był z Was wcześniej, przed ostateczną rozprawą w sądzie pierwszej instancji, to mógł usłyszeć Końcówkę mojej wypowiedzi, w której zadaję pytanie, trochę zarzucam społeczeństwu, nie tym ludziom, którzy są na sali i nie wszystkim, bo 3/4 społeczeństwa jest po naszej stronie i jak ja zarzucam, ale w wersji pytania, w tamtej wersji, którą przedstawiałem, ona jest skierowana do tych ludzi, którzy się zastanawiają. Teraz w tej sytuacji, gdy zostaliśmy uniewinnieni, to tą część po prostu przeznaczam jednak, żeby wam podziękować, społeczeństwu, bo można generałom wszystkim dziękować, można dziękować adwokatom, rodzinie, ale jednak Polskę kształtuje społeczeństwo, czyli wy. To wy wybieracie polityków, wy mówicie między sobą w sklepie, co czujecie, co myślicie. To wy, spotykając mnie w różnych sytuacjach w całej Polsce, dajecie dobre słowo moim kolegom, czyli wy jesteście autorami tego sukcesu. Bo dla mnie, dla kolegów to jest sukces, że honor żołnierza polskiego został uratowany.
Safia.
Ja chciałam powiedzieć, że z pierwszego dnia, jak słyszałam, że polski żołnierze zostali aresztowani, to strasznie mi to bolało. I pierwszym odruchem dzwoniłam do znajomego, który dosyć wysoko jest postawiony w rządzie i powiedziałam mu, i ja mówię, słuchaj, ja bym chciała stanąć w ich obronie. On powiedział mi, że zwariowałam. Ja mówię, nie, nie zwariowałam. Nie znam sytuacji na 100%, jak to jest, ale z tego, co ja znam Afganistan, to nie powinni ich aresztować. To powiedział, że to nie jest twoja sprawa i proszę się w to nie mieszać. Dobra, czekałam. Po jakimś czasie trafiłam na jakieś tłumaczenie do Sejmu i spotkałam się z paroma senatorami i zadawali pytania też na temat sytuacji w Nangarhar i w ogóle tych żołnierzy, co my sądzimy i tak dalej. Afgański polityk dosyć dyplomatyczny minął temat, powiedział, że jak chcecie oskarżać, to jest wasza sprawa. A ja, znając i właściwie mówiąc, że jestem między młotem a kowadłem, dla mnie nie jest żadna strona obojętna, zaczęłam tłumaczyć im, czy oni byli w ogóle w Afganistanie. Twierdzili, że nie.
Jeszcze w międzyczasie tłumaczyłam do telewizji TVN różne reportaże na temat Nangarhar i mniej więcej miałam jakieś informacje, co to było, jak to wyglądało. I tłumaczyłam im, że to, co robią, to jest źle. To stwierdził, że jak ja mogę jako Afganka coś takiego powiedzieć na temat żołnierzy. Ja właśnie mu powiedziałam, ja mówię, ci żołnierze nie są mi obojętni. Wychowujecie dzieci, dajecie miliony złotych na to, żeby wykształcili się, wysyłacie ich sami na wojnę, a potem sami ich niszczycie. To nie jest w porządku. Ale na tyle się skończyło, stwierdzili, że jak będą potrzebowali opinię, to będą prosić mnie ewentualnie. Ale do tego nie doszło. A to, co mówię tu w teatrze, ja bym chciała, żeby w jakiś sposób Polacy zastanawiali się, co oni robią. Kiedy przyjechałam do Polski, nie jeden raz rzucono dosłownie kamieniami, twierdząc, że z mojego powodu między innymi są w Polsce kolejki, mają kartki, nie ma mięsa, nie ma ryżu, nie ma tego, nie ma tamtego, a tymczasem ja przychodzę nie wiadomo jak ubrana i się pokazuję. Nawet nie sądziłam, że strój może być powodem do tego, żeby Polak się czuł podrażniony i bolało mu, że jemu nie stać na takiego stroju, a ja przychodzę z tak biednego kraju i nagle jestem ubrana inaczej. I właśnie dlatego chciałabym, za każdym razem praktycznie zmieniam temat, opowiadając wojnę, jak ja znałam, będąc wtedy, kiedy byłam w Afganistanie i to, co się dzieje do dzisiejszy dzień. Kiedy do mnie dzwoni przykładowo kuzyn i myśli, że skoro ja jestem na zachodzie, nie wiadomo w jakim dobrobycie żyję i jakie ja mam układy w tym kraju, że mogłabym im pomóc. Proszę wręcz o to. Słuchaj, ratuj nas, już nie wytrzymamy. To ja nie mogę być obojętny i nie mogę tutaj powiedzieć, słuchajcie, dobrze robicie, że uniewinniliście swoich synów. To dobrze zrobiliście, owszem, to było dobrze dla was, bo co to za kraj, gdzie wysyła swoich żołnierzy, a potem ich opluwa i niszczy. Nie zastanawiając się kompletnie nad tym, że przecież ci ludzie pojechali jakby na ich rozkaz.
Ale z drugiej strony trzeba też się zastanawiać, jak długo ta wojna w Afganistanie będzie trwać. Jak długo możecie korzystać z kraju, jak długo można nie powiedzieć prawdę tak naprawdę. Bo już tyle się mówi pod różnymi nazwami, polityka polityką, ale my jesteśmy ludźmi. Tam też żyją ludzie, którzy mają te same pragnienia, te same potrzeby jak my. Dokąd mamy siedzieć i milczeć, i patrzeć, i bić brawo politykom, dobrze robicie, bo wysyłacie żołnierzy. I właśnie dlatego za każdym razem zmieniam i mam nadzieję, że mówię na tyle dobrze po polsku, że jest to zrozumiałe dla widzów, chociaż nie jeden raz słyszałam krytyki, że nie powinnam była mówić to czy tamto, albo że przekroczyłam granicę. Ja wtedy powiem, że w większości razy, co mówiłam, to nigdy nie zastanawiałam się nad tym, czy kogoś obrażam, czy nie obrażam, bo po prostu biorę emocje górą i mówię to, co myślę. Jeżeli kogoś obraziłam, to bardzo przepraszam.